Poprawienie wyniku Marka udało się.
Udało się, tak. Dziś bardzo się cieszę tutaj za współpracą na pewno Jacka i Marka. Ten wynik poprawiłem i Wojtka Szczepańskiego, który motocykl mój tak przygotował, że nie było problemów.
Gdyby nie te problemy na samym początku, byłaby szansa jeszcze na wyższy wynik?
To ciężko powiedzieć, to są długie zawody, każdy ma na tych zawodach problemy, mniejsze czy większe. Ja miałem na początku, później te problemy starałem się odrobić i się to udało.
Najtrudniejszy moment podczas tegorocznego Dakaru.
Na pewno ten moment, jak mi się motocykl zaczął psuć, to był ciężki moment, bo stanąłem, rozebrałem motocykl, zdjąłem zbiorniki, pomyślałem, zdjąłem kask, pomyślałem, no koniec trzeciego dnia, kończę jazdę, ale udało się i ten motocykl jechał, a później miałem jeszcze jedną poważną wywrotkę, która też trochę mnie kosztowała zdrowia i na pewno psychicznie też nie pomogła.
Jakbyś ocenił, trudniej było w tym roku, czy w zeszłym roku ci łatwiej szło?
W tym roku rajd był dla mnie dużo cięższy, bo trasa była jakoś tak skonstruowana, że jechaliśmy cały czas poza szlakiem, po strasznych dziurach, po których na motocyklu naprawdę ciężko się jechało. Były dziury, kamienie i duże tempo tych zawodów, żeby walczyć jednak o pierwszą dziesiątkę, to już każda sekunda była jednak ważna każdego dnia.
Jak będą wyglądały twoje pierwsze dni teraz tu w Polsce?
Pierwsze dni na pewno będę starał się jak najwięcej odpocząć, wypocząć. Jeszcze mam, już i tak minęło kilka dni od zawodów, a i tak czuję w kościach i w rękach, że trzeba odpocząć.
Kuba, co z tym złamanym palcem? Pół rajdu ze złamanym palcem z tego, co donoszą media.
Palec jest spuchnięty, ale nie ma co go pokazywać. No tak jak mówię, no długie zawody, każdy motocykl na tych zawodach każdego zawodnika był obdrapany, więc każdy musiał trochę no po prostu mieć jakieś kłopoty.
A kondycyjnie, bo się dużo przygotowywałeś, prawda? Kiedyś pływałeś, ale przed samymi zawodami uczestniczyliśmy przy twoich przygotowaniach. Jak kondycja?
Kondycyjnie też się na te zawody chyba nie da przygotować do końca, bo przychodzi moment, w którym nie miałem siły, przychodzi może zmęczenie takie psychiczne, przy którym po prostu popełnia się błędy. Tych błędów też kilka popełniłem jak każdy, ale może ich było mniej niż inni.
Do kolejnego Dakaru jeszcze mnóstwo czasu, ale powiedz, czego się spodziewasz już po kolejnych zawodach?
No na razie chodzą takie plotki, że Dakar będzie teraz w Afryce, z tego się bardzo cieszę, bo pojawią się trochę inne zawody, będzie więcej nawigacji, nie tak jak tutaj w Argentynie mieliśmy, że praktycznie cała trasa była obstawiona przez kibiców i nawigacji nie było, bo się jechało na ludzi. Tutaj będziemy mieli dziką Afrykę, w której będzie pusto i to mi się wydaje, że to będzie, na tym na pewno ja zyskam.
Przed startem marzyłeś o pierwszej dziesiątce, a powiedz, już w trakcie rajdu był taki moment, że wątpiłeś, że nie dasz rady, nie będzie tej pierwszej dziesiątki, no ale oczywiście skończyło się wszystko dobrze.
No wątpiłem, bo to było trzeciego dnia, zdejmuję kask, motor nie działa. To wtedy ciężko pomyśleć, no to są zawody, w których walczymy codziennie o jak najlepsze miejsce, jak najmniej straty czasu, a tutaj nie działa mi motocykl.
Zrobiliście jakiś może mały zakład na przyszły rajd, kto tym razem pobije rekord Jakuba Przygońskiego?
Zakładów nie robimy, mamy jeszcze teraz, wróciliśmy z zawodu, więc na razie teraz może jest chwila, moment, żeby nie myśleć jeszcze o przyszłym roku.